Elif była żoną swojego męża od dziesięciu lub trzynastu lat. Później sąsiedzi i brat zamordowanej kobiety zeznali, że często się kłócili. Tak było również dwunastego grudnia dwa tysiące siódmego roku. Bezrobotny mąż idzie do łazienki, tam ładuje broń i strzela do żony w pokoju dziecięcym na oczach dziewięcioletniej córki. Ucieka i spotyka sąsiada, któremu przyznaje się do zbrodni. Niektóre źródła podają, że była to matka zamordowanej kobiety. Ponoć groził jej też śmiercią. Sąsiadka lub matka zawiadamia policję i natychmiast rozpoczyna się obława. Kilka godzin później sprawca oddaje się w ręce policji w Wetzlar, prawdopodobnie pod presją krewnych, u których próbował znaleźć schronienie. Przyznaje się do zbrodni, ale twierdzi, że słyszał głosy w swojej głowie. Po dokonaniu zbrodni sprawca rozmawia po niemiecku z policją i podczas badania psychiatrycznego. Możliwe, że spędził czas na oddziale psychiatrycznym. Jednak później w sądzie twierdzi, że nie zna języka niemieckiego i potrzebuje tłumacza. Kilku psychiatrów pytanych jest o ocenę rzekomej psychozy tego mężczyzny. Na ich temat powstało kilka raportów. Jedna z nich mówi, że sprawca po zażyciu fałszywych leków stwierdza, że jego choroba uległa poprawie. Sprawa pozostaje niewyjaśniona. Nie jest jednak zupełnie rzadkie, że zabójcy honorowi deklarują problemy psychiczne, ponieważ mają nadzieję, że w ten sposób zostaną ukarani mniej surowo. Na antenie Z D F brat zamordowanej kobiety, Weli B. Zeznał, że w małżeństwie od dawna dochodziło do przemocy domowej i gróźb śmierci. czternastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku Sąd Okręgowy w Limburgu skazuje sprawcę na karę dożywotniego pozbawienia wolności, bez szczególnego zawinienia. Sprawca wnosi apelację, która we wrześniu zostaje odrzucona przez Federalny Sąd Najwyższy. Elif nie jest prawdziwym imieniem ofiary. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.